Cześć, witam Was na kanale Smart-Test. Dzisiaj, jak widzicie, trafiły do mnie dwa nieduże i też niedrogie projektory. Są to projektory marki Ciron, modele HV300 i tutaj macie wersję Ultra, a tutaj wersja Pro Plus. Czym się różnią te dwa modele? Jedyna różnica to tak naprawdę ten dodatkowy głośnik w podstawie projektora, głośnik 3W, który oferuje nieco lepszą jakość dźwięku niż w przypadku wersji Ultra, która ma jedynie głośnik wbudowany wewnątrz projektora. Jeżeli chodzi o najważniejsze cechy tych projektorów, to są to projektory o rozdzielczości 720p oraz jasności 170 ANSI lumenów. Oba projektory mają identyczną specyfikację techniczną. Na pokładzie czterodzeniowe procesory Allwinner H726, do tego 1 GB pamięci RAM oraz 8 GB pamięci wbudowanej. Oba projektory pracują pod kontrolą Androida wersji 14. Jak się pewno domyślacie, biorąc pod uwagę cenę tych projektorów, czyli 189 zł, nie jest to Android TV, tylko klasyczny Android, ale Android z dostępem do sklepu Google Play z możliwością instalacji aplikacji VOD. Jeżeli chcecie się nieco więcej dowiedzieć na temat tych projektorów i przede wszystkim zobaczyć, jak one sobie radzą z wyświetlaniem obrazu, to zapraszam do krótkiej recenzji. Zanim sobie przejdziemy do sprawdzenia działania tych projektorów, to jeszcze szybko zobaczmy zawartość zestawu i samą budowę tych projektorów. Jak widzicie, oba zestawy są identyczne, czyli w pudełku oprócz projektora znajdziemy zasilacz 12 V 1 A, identyczny zasilacz dla drugiego zestawu. W obu zestawach mamy też takie same piloty zdalnego sterowania z tymi samymi funkcjami. Czyli jeżeli chodzi o obsługę, to przede wszystkim regulacja dźwięku, obsługa tej funkcji projektora, funkcja myszki oraz przyciski do szybkiego uruchomienia aplikacji do projekcji materiałów z Waszych telefonów. I w każdym z zestawów jeszcze jest prosta instrukcja obsługi. Jeżeli chodzi o budowę i konstrukcję tych projektorów, no to tak jak Wam wspomniałem, jedyna różnica, jeżeli chodzi o wykonanie, konstrukcję, to jest właśnie ten głośnik budowany w podstawę, który znajduje się w wersji Pro Plus. Jak widzicie, projektory są bardzo małe. Jest to dokładnie ta sama średnica i też tutaj szerokość, długość, jeżeli chodzi o oba modele. Dokładnie jest to jakieś 12,5 cm. Tutaj mamy 84 mm, jeżeli chodzi o średnicę.
Projektor jest, jak widzicie, zintegrowany z podstawą, która też pozwala ustawić projektor pod kilkoma kątami. Zobaczcie, to jest taka regulacja stopniowa, dzięki czemu możemy bardzo łatwo sobie ustawić, gdzie będziemy chcieli ten obraz wyświetlać. Jak widzicie, możemy go nawet pionowo na suficie sobie wyświetlić i też nie ma z tym najmniejszego problemu. Jeżeli chodzi o front, to tak naprawdę tutaj mamy tą soczewkę wyświetlacza i otwory wentylacyjne, które znajdują się na przedniej części projektora. Od góry w tym miejscu mamy regulację ostrości manualną w formie tutaj takiego pokrętła. No i na tylnej części projektora znalazły się oczywiście złącza, czyli HDMI, USB, wejście zasilania. Zobaczcie, nietypowa wtyczka, jeżeli chodzi o zasilanie. Poczwórne tutaj złącze, tak więc inne zasilacze do tego Wam nie będą pasowały. No i przycisk power do uruchomienia projektora. I jeszcze tutaj jedna kwestia. Oba projektory, jak widzicie, tutaj od spodu mają śrubę do zamocowania ich na statywie, czyli mamy też taką możliwość, jeżeli chodzi o ich montaż. Jeżeli chodzi o specyfikację techniczną tych projektorów, to teraz na ekranie właśnie widzicie pełną specyfikację, czyli jak widać mamy 1 GB pamięci RAM, 8 GB pamięci wewnętrznej, Android w wersji 14, Wi-Fi 6 generacji, obsługa pasma zarówno 2,4 jak też 5 GHz, na pokładzie Bluetooth, tak więc możemy sobie też na przykład podłączyć głośniki Bluetooth do tych projektorów i oglądać filmy z lepszą jeszcze jakością dźwięku. Informacja na temat rozdzielczości, czyli 720p maksymalnie, natomiast filmy oczywiście mogą mieć większą rozdzielczość, nawet do 8K jak podaje producent, natomiast one będą skalowane i wyświetlane w rozdzielczości 720p. Jasność 170 ANSI lumenów, czyli jak się pewno domyślacie, potrzebujemy pomieszczenie dobrze zaciemnione, żeby ta jakość obrazu była na odpowiednim poziomie. Tak wygląda główny panel tego projektora. Zanim sobie przejdziemy do omówienia funkcji systemu, to chciałem zwrócić Waszą uwagę na jedną rzecz, a mianowicie automatyczne ustawianie kątów. Jeżeli poruszymy projektorem, to zobaczcie, automatycznie mamy korekcję trapezową, dzięki czemu projektor ustawia nam tutaj dokładny trapez. I ta funkcja, jak widzicie, w tym projektorze rzeczywiście działa. Natomiast musicie pamiętać, że projektor musi być ustawiony na wprost ekranu. Jeżeli ustawicie sobie go gdzieś pod kątem, na przykład tak jak w tym przypadku, no to oczywiście tutaj będziecie widzieli, że jest tutaj już ten trapez dość mocny i I to oczywiście nie będzie skorygowane przez automatykę projektora. Tak wygląda panel do ustawień, czyli mamy ustawienia odnośnie sieci internetowej i tutaj klasycznie możecie sobie wybrać Waszą sieć bezprzewodową, ustawić sobie hotspot w tym urządzeniu. Następnie zarządzanie Bluetooth, czyli możemy sobie wyszukiwać urządzenia i parować sobie ten projektor z tymi urządzeniami. Ustawienia projekcji. W ustawieniach projekcji mamy tryb projekcji standardowy, może być tutaj obraz odwrócony w prawo, w lewo, tutaj do góry nogami, projekcja tylna, przednia. Następnie rozmiar ekranu i tutaj możemy sobie, zobaczcie, nieco zmniejszyć obraz za pomocą tej funkcji projektora. Dzięki czemu nie musimy na przykład odsuwać go dalej od ekranu, tylko możemy to zrobić tutaj manualnie, tak jak to ma miejsce w droższych projektorach. Format obrazu 16:9, 16:10, 4:3, więc mamy tutaj wszystkie możliwości. Automatyczna korekcja trapezu. Tą korekcję możecie wyłączyć, jeżeli nie chcecie z niej korzystać i na przykład, zobaczcie, możemy przejść do ręcznej korekcji trapezu i wówczas ręcznie możemy sobie każdy z tych kątów, jak widać tutaj, wyregulować, ustawić sobie tak, żeby jak najlepiej ten obraz wyglądał. Język oprogramowania, klawiatura, tutaj oczywiście wybieramy sobie polski. Ustawienia aplikacji, czyli możecie tu sobie zarządzać tymi aplikacjami, na przykład sprawdzić ich wersję, zaktualizować, odinstalować takie aplikacje. Ustawienia daty i czasu, inne ustawienia i w tych innych ustawieniach mamy dźwięk przycisku klawiszy, automatyczne wygaszanie ekranu po jakimś czasie, automatyczne wyłączenie urządzenia, przywracanie ustawień fabrycznych. I ostatnia zakładka to są informacje o urządzeniu. I tutaj, jak widzicie, mamy wersję naszego modelu, czyli HY300 Pro Plus. Widzimy wersję oprogramowania i od razu tutaj Wam zaznaczę, po pierwszym uruchomieniu tego projektora otrzymałem aktualizację systemu. Tak więc możemy liczyć, że takie aktualizacje będą się pojawiały, co jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o tego typu urządzenia. Wersja Androida 14, rozdzielczość, tak jak Wam wspominałem, maksymalnie 720p, pamięć operacyjna 1 GB i pamięć wewnętrzna 8 GB. I też możemy stąd właśnie sprawdzić, czy są dostępne jakieś dodatkowe aktualizacje naszego projektora. Tyle w ustawieniach. Natomiast jeżeli chodzi o regulację ostrości, to wykonujemy to ręcznie za pomocą tego pokrętła na projektorze, które Wam już pokazywałem. Możecie sobie tą ostrość, jak widzicie, dokładnie ustawić. Jeżeli teraz chodzi o aplikację, to jest to sklep Google Play, czyli mamy tutaj podstawowe aplikacje, które będziemy mogli sobie zainstalować na tym projektorze.
I oczywiście bezpośrednio z tych aplikacji sobie następnie korzystać. Są też gry wideo, ale oczywiście biorąc pod uwagę, że mamy tylko 1 GB pamięci RAM, 8 GB pamięci wewnętrznej, to raczej ja tutaj bym się skupił na aplikacjach do rozrywki, czyli właśnie aplikacjach VOD. Jest CDA, jest Kanał Plus, jest HBO Max, Sky Showtime, Play Now, Pilot, WP, TVP i tak dalej. Nie ma natomiast aplikacji Player, bo o to często pytacie, więc takiej aplikacji tutaj niestety w tym sklepie nie znajdziecie. Jest to aplikacja pod Androida TV, czyli pod znacznie droższe niestety projektory. A jak te aplikacje działają? Jak widzicie, jest aplikacja Netflixa. Jak widzicie, Netflix nam się tutaj uruchamia. Aktualnie nie mam konta na Netflixie, więc nie jestem Wam w stanie pokazać pełnej możliwości. Natomiast na dzień dzisiejszy ten Netflix działa. Jak to będzie w przyszłości? Trudno powiedzieć, ponieważ nie jest to system Android TV z certyfikacją dla Netflixa, więc jeżeli akurat coś się zmieni na Netflixie, a producent nie wprowadzi poprawek, to może się okazać, że na przykład stracimy dostęp do aplikacji Netflix. Pokażę Wam natomiast działanie aplikacji Disney Plus, ponieważ akurat tutaj mam konto, jestem zalogowany i zobaczcie. No i teraz zobaczcie, jeżeli chodzi o aplikację Disney Plus, to tutaj dokładnie działa tak, jak w naszych telewizorach z systemami Smart TV, czy też na jakichś zewnętrznych boxach TV. Możemy sobie bez problemu przeglądać tutaj materiały, możemy sobie też bez problemu uruchamiać filmy z tego serwisu. Zobaczcie, jak to działa w praktyce. Pomimo że mamy tylko 1 GB pamięci RAM, to jeżeli chodzi o ładowanie tych aplikacji, to przynajmniej jak na razie wygląda to całkiem nieźle. Wszystkie materiały nam się tutaj odtwarzają. Jeszcze sobie tutaj zwiększymy siłę dźwięku, bo ten głośnik nie jest zbyt mocny, jeżeli chodzi o ten projektor. Więc jeżeli chcecie w miarę komfortowo oglądać filmy za pomocą tego projektora, to polecam podłączyć jakiś zestaw kina domowego poprzez Bluetooth, czy też nawet jakiś głośnik Bluetooth i wówczas w pełni komfortowo oglądać sobie te materiały wideo. To teraz zobaczmy do aplikacji YouTube. I teraz zobaczmy sobie dwie rzeczy, jeżeli chodzi o aplikację YouTube. A mianowicie przejdźmy sobie do ustawień tej aplikacji i zobaczmy sobie rozdzielczości, jakie możemy sobie wybrać. I jak widzicie, maksymalnie możemy wybrać nawet 4K, natomiast obraz oczywiście będzie interpolowany do rozdzielczości 720p. Druga rzecz, którą chciałem sprawdzić, to obsługa kodeka AV1. Wejdziemy sobie do statystyk dla nerdów i jak widzicie, no niestety kodek VP9, czyli Nie ma tutaj obsługi kodeka AV1 w tym projektorze. Jeżeli chodzi o samą jakość obrazu, to zobaczcie, naprawdę bardzo dobra jakość, jak na projektor za niecałe 200 zł. Obraz jest bardzo wyraźny, kolory też nieźle tutaj odwzorowane. Oczywiście musimy mieć pomieszczenie całkowicie zaciemnione, to jest podstawowy warunek, natomiast w takim pomieszczeniu, jak widzicie, naprawdę wygląda to nieźle. Dodatkowo warto pamiętać, że ten projektor, pomimo małych gabarytów, potrafi wyświetlić obraz nawet o przekątnej 110 cali. Oczywiście ta jakość będzie wówczas już nieco słabsza, więc ja bym tutaj polecał raczej do przekątnej powiedzmy 80-90 cali ten obraz wyświetlać. Natomiast wyświetlenie tego obrazu o przekątnej 110 cali też nie jest dla tego projektora problemem. Na pewno atutem tego projektora jest też ta projekcja 0,8 do 1, dzięki czemu możemy wyświetlać duży obraz w małych pomieszczeniach, czyli projektor może być bliżej ekranu, czy też bliżej ściany i wyświetlać obraz o większej przekątnej. Minimalnie możemy wyświetlić obraz o przekątnej 25 cali z odległości 0,6 metra, czyli możemy wyświetlać obraz z bardzo bliska i to jest też moim zdaniem atut, ponieważ nie zawsze mamy na tyle miejsca, żeby odsunąć ten projektor na większą odległość. No i maksymalnie te 110 cali przy oddaleniu 2,5 metra od ekranu tego projektora. No i wracając jeszcze do naszych tutaj ustawień, chciałem Wam pokazać jeszcze zarządzanie plikami, czyli jeżeli sobie podłączycie dysk zewnętrzny, to możecie sobie go tutaj wówczas przeglądać. Teraz mamy dostęp do dysku lokalnego, czyli do pamięci wewnątrz projektora. Pamiętajmy, że mamy tutaj 8 GB. Jeżeli byśmy sobie jakiś film wgrali do pamięci, to możemy też z tej pamięci go odtwarzać. No i możemy odtwarzać też filmy właśnie z dysków zewnętrznych. Źródło sygnału możemy wybrać też HDMI, czyli możemy sobie wyświetlać obraz z konsoli, z komputera poprzez łącze HDMI i cieszyć się też filmami na dużym ekranie, już niezależnie od właśnie tego systemu Android i tych pozostałych funkcji samego projektora. No i na sam koniec warto jeszcze wspomnieć, że mamy po pierwsze możliwość wysyłania obrazu z telefonu poprzez Android bezprzewodowy, poprzez Miracasta, poprzez AirPlay. Tak więc jak widzicie, dużo możliwości do wyboru, jeżeli chodzi o przesyłanie ekranu bezpośrednio na projektor i wyświetlania go na dużym ekranie. Mamy też drugą możliwość, a mianowicie tutaj już klasycznego Miracasta i tutaj również możecie z niego korzystać i wysyłać sobie obraz, filmy, zdjęcia z telefonu na duży ekran.
Ok, i to by na dzisiaj było tyle, jeżeli chodzi o tą krótką recenzję, prezentację projektorów marki Ciron. Jak widzieliście, pomimo niskiej ceny i małych gabarytów, Te urządzenia całkiem przyzwoicie radzą sobie, jeżeli chodzi o wyświetlanie obrazu, oczywiście w dobrze zaciemnionych pomieszczeniach. Na pokładzie system Android, czyli możliwość instalacji aplikacji VOD bezpośrednio w projektorze. Mamy możliwość też podłączenia do projektora na przykład komputera i odtwarzania właśnie filmów, prezentacji bezpośrednio też z laptopa, z komputera. Możemy też podłączyć tutaj pendrive'a z naszymi filmami, z naszymi zdjęciami i wyświetlać sobie je na przykład na ścianie. Atutem niewątpliwie jest też projekcja 0,8 do 1, czyli możliwość wyświetlania obrazu z bliskiej odległości. No i też na plus oczywiście możliwość odtwarzania filmów, czy też przeglądania zdjęć bezpośrednio z telefonu. Tak więc jeżeli dopiero rozpoczynacie swoją przygodę z tego typu urządzeniami, czyli z projektorami, chcecie sprawdzić, jak to wygląda w praktyce, potrzebujecie na przykład prostego projektora, niedrogiego do wyświetlania bajek dzieciom, czy jakichś tutaj filmów gdzieś w dobrze zacienionym pomieszczeniu, to ten projektor może być ciekawą propozycją, tym bardziej, że jak pamiętacie, kosztuje tylko 189 zł. Może być to też ciekawa opcja na przykład na jakiś prezent świąteczny dla znajomych, dla bliskich. Tak więc jeżeli któryś z tych projektorów Wam się spodobał, no to oczywiście linki jak zwykle znajdziecie bezpośrednio pod filmem. Ja się z Wami dzisiaj już żegnam. Jak zwykle proszę Was o łapki w górę, o subskrypcję kanału, najlepiej z tym dzwoneczkiem. No i zapraszam Was już dzisiaj do kolejnych recenzji, które już niedługo pojawią się na kanale Smart-Test. Cześć!